Poszukiwanie sensu jest jak poszukiwanie zaginionego skarbu. Zbyt dużo ludzi niszczy własne mapy skarbów. Gubią się w bazgraninie przeszkód i objazdów. Lecz w końcu dowiadujesz się, że im większe głębiny życia chcesz przemierzyć, tym więcej czasu spędzasz na płyciznach. Najlepsze, na co możesz liczyć, to zobaczenie tego, gdzie prowadzi cię droga. I wszystko splata się w jednorodną całość, gdy już nie jesteś w stanie powiedzieć, gdzie kończy się powszechność, a zaczyna niesamowitość. I nie ma nic złego w przemierzaniu płycizn i doświadczania trudów codzienności. Jednak nawet to nie przybliży cię ani trochę do tego, czego ciągle poszukujesz. Bo choć łatwo to znaleźć, to niemożliwym jest pochwycić.
Lif Poland. Join us.